Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich i chcę z Wami wspólnie pochylić się nad liturgią Słowa kolejnej niedzieli. Jednakże w tę najbliższą niedzielę, 14 września, wypada uroczystość Podwyższenia Krzyża Świętego. Z tej racji w każdej parafii będziemy przeżywać tę uroczystość i pochylać się nad czytaniami z liturgii o podwyższeniu krzyża. Liturgia przewiduje trzy czytania. Pierwsze, fragment z Księgi Liczb, jak wąż z brązu staje się znakiem ocalenia. Potem drugie czytanie z listu do Filipian, to hymn kenotyczny, uniżenie się Syna Człowieczego. I trzeci fragment to fragment Ewangelii chyba bardzo dobrze znany, ale fragment, który dziś chce nam pokazać, że krzyż jest znakiem zbawienia. I dlatego też może stając tutaj w tej parafialnej świątyni, pod tym krzyżem, patrząc na Chrystusa, obok matka i umiłowany uczeń, chciejmy wspólnie spojrzeć na ten znak krzyża jeszcze głębiej. Znak zawsze prowadzi nas w głąb. Znak nie jest dla samego znaku. Znak jest po to, by pokazać nam dużo więcej. W Ewangelii z tejże uroczystości czytamy: nikt nie wstąpi do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał na świat Syna swego po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. To zbawienie, które niesie Jezus, to jest dla całego stworzenia. Nie tylko dla ludzi wierzących, ale każdy, kto w Niego wierzy. I tutaj, patrząc na dzisiejszy świat, ludzi zagubionych, ludzi zalęknionych, ludzi odchodzących od wspólnoty Kościoła, ciągle, kochani, zadaję sobie pytanie, co robić, by tak naprawdę wskazać Tym ludziom krzyż, ale by ich tym krzyżem nie przygnieść, by ich tym krzyżem nie przestraszyć, by ten krzyż nie mówił im tylko o cierpieniu, ale by ten krzyż mówił im przede wszystkim o nadziei. I nie jest to proste. Jak to wygląda w mojej parafii, oglądam to na co dzień. I widzę, jak często ludzie gdzieś, gubiąc się, odchodzą. Ale kochani bracia, spójrzcie teraz na to tło za mną. Jak może w taki symboliczny sposób stanąłem ja pod tym krzyżem, zasłaniając osobę Jana. Chcę przeżyć tę scenę umierania Jezusa Chrystusa w sposób bardzo symboliczny. Pod tym krzyżem stoję również ja. I chcę wsłuchać się w ten dialog. Niewiasto, oto syn twój. Słowa zaadresowane do mnie. I dalej, synu, oto matka twoja. Jak mówi dalej Ewangelia, od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Chcę uchwycić się za rękę Maryi i iść razem, mając w świadomości ten krzyż, który staje się znakiem zwycięstwa. A więc krzyż, który prowadzi mnie ku niebu, ku życiu, ku głębi. Kochani bracia, kochane siostry, spójrzcie na ten krzyż. To nie jest przegrana. To nie hańba, ale to znak zwycięstwa. Każdy z nas w życiu zmaga się z wieloma trudnościami. Warto więc usłyszeć to zdanie z Ewangelii Świętego Jana, że to jest wyraz tej wielkiej miłości, jaką ma Bóg do każdego z nas, do ciebie i do mnie. Bo jak mówi Słowo Boże, Bóg umiłował świat, że posyła swojego Syna, tego, na którego w tej chwili patrzymy, Jezusa Chrystusa, by każdy, kto w Niego wierzy, miał życie, by nie zginął. Ale to nie ma być życie doczesne. To ma być coś, co przekracza doczesność. Coś, co wychodzi poza tą doczesność. Coś, co prowadzi jeszcze dalej.
Niedawno w rozmowie ze znajomymi słyszę opowieść o śnie. Pewnie, że jest to bardzo subiektywna sytuacja, ale ta osoba opowiada o tym, że śni się jej przepiękny kosmos, niebo. Widzi planety, piękno całego tego kosmosu stworzonego, tego, który jesteśmy w stanie zaobserwować za pomocą różnych narzędzi. I ta osoba słyszy jedno proste zdanie. I to zdanie w jakiś sposób prowadzi ją dalej w głąb. Zapamiętuje to z tego snu. To zdanie brzmi: to jest namiastka tego, co jesteś w stanie zobaczyć w niebie, w tym niebie, które daje Bóg. Namiastka. I ja mam świadomość, że podejmuję temat bardzo trudny, bo mówię o krzyżu i cierpieniu, a jednocześnie mówię o zwycięstwie. Bo wiem, że ten krzyż Chrystusowy nie jest po to, by zatrzymać się tu i teraz, ale by spojrzeć dalej, by odkryć niebo, by odkryć potrzebę zdążania do nieba, a nie w pojedynkę, we wspólnocie Kościoła. Dlatego też, kochani, odkrywajcie Chrystusa. Nie tylko na krzyżu, ale w czasie Eucharystii i w czasie sakramentu pokuty. Odkrycie Chrystusa w tych znakach to piękno także wewnętrznej przemiany. To oddanie krzyża Chrystusowi, krzyża swego życia, by doświadczyć siłę tego aktu zbawienia, które dokonało się na krzyżu 2000 lat temu. Niech Pan Jezus nam wszystkim błogosławi. Życzę wszystkim wiele radości. Życzę wszystkim tego wewnętrznego pokoju. Niech spotkanie z Chrystusem w krzyżu ukoi w siebie w każdej chwili, w każdym momencie.